Podczas testów była dostępna tylko jedna mapa z dwoma wariantami, które ją troszkę modyfikowały i tak samo można było trafić na dwóch różnych bossów. Ci raczej nie stanowią wyzwania, jak się jest we trójkę, to jest naprawdę łatwo, we dwójkę trochę ciężej. Gdy ich pokonamy, to znowu możemy wybrać specjalny skill, możemy sobie levelować i zaczyna się dzień drugi. I cel jest generalnie taki jak w pierwszym dniu, czyli znowu jak najwięcej biegać, jak najbardziej wzmocnić postać. Tu ponownie musimy wybierać nowe miejsca, bo te już zwiedzone będą po prostu puste, więc to byłaby strata czasu. Krąg znowu powoli się zacieśnia i na koniec znowu nastaje noc i kolejny boss. Tutaj znowu mogą się pojawić dwa różne i one są już naprawdę bardzo wymagające i większość moich prób kończyła się właśnie na nich. Jeśli nam się uda, to znowu dostajemy specjalny skill i trafiamy do ostatniego etapu gry, gdzie możemy levelować, kupić trochę itemków lub ulepszyć broń i natychmiast zaczynamy walkę z finałowym bossem, którego wybraliśmy na początku. W tej wersji był dostępny tylko jeden, Gladius, coś w stylu ognistego Cerbera i wypada naprawdę super. Jest dużym wyzwaniem i widać, że jest zaprojektowany pod trzy osoby. I więcej może nie spoileruję.